Proszę mi opowiedzieć, jak zaczęły się Pani problemy z pęcherzem?
Nawet nie wiem od kiedy, ale już bardzo długo, cały czas dokuczało mi częstomocz. No i to pojawiało się, no takie dolegliwości po prostu każdego dnia. Ja chodziłam po urologach, ale najczęściej mówiono mi, że taka uroda, że tak musi być, no nic nie poradzimy, taka uroda, taka uroda i po prostu ten dźwięk taka uroda to jest we mnie cały czas. W końcu mój tata trafił na lekarza, który go operował, bo miał nowotwór prostaty i powiedział, że on mnie zabierze do tego lekarza, bo tak nie może być, coś jest nie tak.
A ile to mniej więcej trwało? To taka uroda?
Ojej, to...
To były miesiące, lata?
Mhm. Nie, lata, lata. To około, nie wiem, 7 lat, ale już nawet nie pamiętam tego momentu, kiedy to się zaczęło.
Lata. Mhm.
No i w końcu trafiłam na lekarza, który się znał na temacie i zostało to zdiagnozowane w tym roku.
Czyli uważa Pani, że większość lekarzy nie wie o tej chorobie?
Tak, absolutnie nie wie, nie ma pojęcia o tej chorobie, bo byłam u kilku lekarzy i zawsze tylko słyszałam, że taka uroda.